No kurde, strzelam w każdego i a ktoś dobija.
Ja już zaliczyłem 4 kile.
A ja bym zabił, kurde.
Oni nie pozwolę ci lecieć.
Ja bym już kilku...
O nie, skubany.
Je, zabiłem!
Ty! Odebrałeś mi!
Jest, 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 no prawie, no kurde, jak oni lubią odbierać.
No nie, no zabij.
Odbierać, no.
Dobra, gdzie jest jakiś wróg? Gdzie jest jakiś wróg?
No, na serio.
Mam ochotę na mordę. I to porządny. Gin, gin.
Który masz level?
Jest. Już szef zabiłem.
Ej, który masz level?
Czekaj, który? Już zapomniałem. 20 któryś.
Je.
Jak dednę, albo jak skończy się tura, to ci powiem, ok?
Mhm. A ja mam chyba piąty. <laughs>
Poczekaj, tak nieźle. Znowu Joszeba zabiłem. <laughs>
No lol.
Bronię cię! Zabiłem cię!
No kurde.
Znaczy nie zabiłem cię, tylko broniłem cię.
No kurde, no ja ci, no nie odbieraj mi tych.
Ale przecież widziałem, że nawalał do ciebie.
No przecież miałem dużo życia.
Miałeś marne szanse z nim.
Chyba z 90.
No ale on miał kij baseballowy, ty wiesz, jak on tym przygrzmoci, to wie.
No ale... No.
Dedniesz w kilka sekund.
Raz mnie przygmocił i 10 mi odjął tylko.
No nie, no gonił mnie Mariusz.
A jak oni lubią, kurde, zwiewać.
Kurde, jeszcze 2 kile i wygra nasz team. Gin, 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 łańcuch.
Nie, nie. Nie.
Jest, wygraliśmy. No i dostałem tam z parę złotych.
Ja mam czwarty, a ja mam czwarty level.
Mam prawie 24 level.
Ja jestem w redach, a ty?
To ja idę do redów.
Jej! Witam bardzo.
Kurde, no znowu Mariusz, no co za dziad jeden. Zemszczę się. Wiesz, że przebiegłeś obok mojego trupa?
Ale ja zabiłem jednego.
No ale przebiegłeś obok mojego trupa. Był częściowo w wodzie.
O. Aha.
I nawet się za mnie nie pomodliłem.
Ty, Marianie Paździochu! Jej!
Jest, zabiłem Mariusa, moja zemsta, jest, jest.
Kilet Mariusz.
Ale fajnie teraz skakałem po nagrobkach.
Oho! No. <laughs>
Mariusz.
Max mnie zabił, ten. Cały czas trafiasz na Mariusa.
Co ty korzystasz? Karabinek maszynowy czy splatterguna?
Gin, gin, gin.
Cały czas na Mariusa trafiasz.
Gin, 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 gin. Mariusz gin. Gin, gin, gin.
Yeah!
Splattergun, jest! Poświęciłem go. Złożyłem go w ofierze. Tutejszym demonom.
No a ja jestem gdzieś w dupce.
Dum, dum.
Ale już się wydostaję.
Pod wodą.
Ja też jestem pod wodą. Nie, jesteś przy mnie! Jesteś przy mnie!
Nie do końca przy tobie.
No ale no no. No właśnie.
Gin, Max. Gin. Max, Maxwell House. Była kiedyś taka kawa.
Jak ja nienawidzę Maxa. Ha!
Właśnie pisze mi, że zostałem rozłączony z gry.
Zabiłem. Co? A ja Mariusa zabiłem.
No znaczy nie, no jakieś od wczoraj mam dziwne problemy, że gra mnie wyrzuca.
A mi pisze, że odszedł.
Próbuję rekonektować się. Czy mi to coś pomoże? Czy stracę wszystkie punkty?
Czekaj, ilu zabiłem?
Bo jak tak,
Trzech. Kurde. I co?
to chyba kopa zasadzę temu, co robił tę grę.
Jest, zabiłem. Czterech już. Nie, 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 nie.
Rozumiem, nie mogę się rekonektować. Super, wspaniale po prostu.
Co?
Brawa dla twórcy gry. Brawa. Najszersze brawa.
Buuu.
No i dupa. Muszę wyjść i wrócić.
<laughs> Zabiliśmy się w tym samym czasie. Lo.
Wracam do ciebie.
W którym ja teamie jestem? W Redach.
No.
Ole, poleciał.
Wracam do Redu. Przychodzę po zemstę.
Kurde, no wygrywają z nami 6.
A nie, zalicza mi nadal jednego killa.
<laughs>
Ale fajnie w tej grze jest.
A ja mam 5.
Jak ci wrzuci i jeszcze czas rozgrywki tak wrzucisz, to ci nie anulowuje.
Jestem najlepszy! Jestem najlepszy! A ja jestem najlepszy!
No, bravissimo.
A ty? Przedostatni.
Jestem jednym z ostatnich, ale nie ostatni.
Bravissimo. Przedostatni.
Widzę twój poziom życia.
Masz full health.
Gdzie ty się gapisz? W jakie miejsca?
Siemanko, jestem na moście.
W jakie miejsca ty się gapisz, kurde gościu? <laughs>
Widzę. Kurde. Nie. Uciekł. Nie, jest. Kurde. No, uciekł.
Nie.
No, uciekł.
Zabiłem Maxa. Wrzuciłem pozostałe.
Nie, nie. Kurde.
Co, zabił cię? Nie.
Nie.
Ja zabiłem Maxa i się wylogował.
Ja jeszcze żyję.
Wylobował się nam.
Jeszcze mam 10 armora. A mnie ciekawi jedna jedyna rzecz.
7 zabiłem. Lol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 o. O, wow.
Kurde, muszę ci to odebrać.
Co?
Te 7 tych zabójstw.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne.
Zaraz piszę jakiś cheat i ci zabiorę.
Bardzo śmiechne.
<laughs> A żebyś wiedział.
<laughs> Ehem, ehem.
Zabójczo śmieszne.
Jest, zabiłem kolejnego. Mam 8 killi już.
Odebrałeś mi zabójstwo, no nie.
Nie o to chodzi. Jak ty mi.
Kurde, zaś nagrobek pomyliłem z człowiekiem.
<laughs>
<laughs> Ktoś to widział, pomylił nagrobek z człowiekiem.
Co to ma? Co to ma takiego podobnego?
<laughs> No wiesz co, taki szary, niby nic, tak sobie stoi. Wiesz, taki niepozorny, ale zawsze jakiś.
Nie ma.
Zawsze chce się strzelić.
Super.